Hey Google, what's the time?
It's 11:20 a.m.
Hey Google, what's the weather?
Currently in Szczecin it's 18 degrees and partly cloudy. Today, it'll be partly cloudy, with a forecasted high of 21 and a low of 11.
Is it going to rain? Hey Google, is it going to rain?
Although there's only a very slight chance of rain in Szczecin today, there's a good chance of rain the day after tomorrow starting around 12 p.m. and continuing through the night.
Tak to wygląda teraz. Inna strona. Bardzo dobra jakość powietrza. 20 stopni. 22 dzisiaj ogólnie. Opady. Jeżeli to są opady. Dzisiaj brak opadów. Godzina 13:19. Tak wygląda niebo. Odczuwalna temperatura to podobno 24 stopnie. I może tak być. Hey Siri, what's the weather right now?
It's currently partly cloudy and 22 degrees.
<clears throat> Tak się prezentuje na teraz pogoda. 10% deszczu. 22 stopnie. A słońca już tu nie ma, faktycznie jest trochę chmur. A słońce jest z drugiej strony już, bo już jest po południu. To jest z drugiej strony i tutaj więcej jest słońca świeci. Słońce jest tam gdzieś. Może faktycznie to nie jest zachód. Może to jest północ albo południe. Nie wiem. Jest godzina 19 i okazuje się, że faktycznie jest tam zachód, bo słońce jest po tamtej stronie. Więc nie miałem racji wcześniej. Stan zachmurzenia praktycznie żaden, może ewentualnie tam takie cirrusy, ale to gdzieś daleko i praktycznie niewidoczne. Za to powietrze jest gorsze niż wcześniej o 5 punktów. 5 punktów.
W porównaniu do tamtej strony to na tej jest dużo jaśniej. O temperaturze nie będę się wypowiadać, bo nie wychodziłem dzisiaj z domu i nawet nie wiem, jak jest w kontekście dnia. 17 stopni. A powietrze jeszcze gorsze. Pogoda jest nadal bez znaczenia. Jest ciemno już. Wszystko można sprawdzić w internecie, nie trzeba nawet patrzeć na taki filmik.